Iść. Dzwonili do mnie z pracy.
Bułki z pomidorem,
Pojadę im pomóc.
solą i z pieprzem.
Musisz?
Kuzum biliyorum bak.
Wiem, że miałyśmy spędzić ten dzień razem, ale przyszło duże zamówienie.
Rica ettiler.
Jestem dziś głodny.
Poprosili mnie.
Hem mecburum da zaten.
Muszę się trochę nazreć. Głodny jak świnia.
Rozumiem. Możliwe, że zostanę tam do późna.
Saatlere kadar kapıyı ve camı çerçeveyi sıkı sıkı yap.
Zamknij i zasłoń okna.
Pencereleri de sıkı sıkı kapat.
Dobrze.
Bir de ne yapıyorduk?
I co jeszcze? Mam nikomu nie otwierać, żebym się nie martwiła.
Akıllı kız ol.
Bez masła.
Aklım sende kalmasın.
Bułki bez masła. Z pomidorem, solą, solą i z pieprzem.
Dobrze.
Kuzum, tezgahın üstünde acıkınca yersin, tamam.
Jedzenie jest na blacie. Nie siedź głodna.
Mm.
Bugünkü yapamadıklarımızı başka zaman yaparız artık.
Zjem. To, co miałyśmy zrobić, zrobimy innym razem. Tak, na razie.
Mm. Mm.
Alo, Elif'ciğim nasılsın, iyi misin?
Wszystko w porządku? Tak. Kiedy wrócisz? Dopiero wyszłam z pracy.
Otobüste kıl payı kaçırdım.
Uciekł mi autobus. Będę troszkę później.
Gecikeceğim, onun haberini vereyim dedim.
Czekam.
Kuzum, dediklerimi unutmadın değil mi?
Pamiętaj, nikomu nie otwieraj.
Hı.
Pamiętam.
Bir şeyler yedin mi bakalım?
Jadłaś coś? Trochę. Chciałam z tobą zjeść, jak wrócisz.
Kuzum benim.
Moja kochana.
Hadi evde görüşürüz.